Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek z takich newsów na rynku. Jeszcze przed zaczęciem odcinka zapraszam Was standardowo na Discorda i zapraszam Was do opisu, gdzie macie wszystkie, powiedzmy, przydatne linki. Właśnie Discord, grupa ogłoszeniowa na Telegramie, którą powoli zaczynam rozbudowywać, mojego Twittera, Instagrama oraz linki do giełd, których używam. I co, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się materiał spodoba. No i przechodząc już do rynku. Szczerze, nic się nie wydarzyło, jak chodzi o cenę Bitcoina. Dalej jesteśmy 47 tysięcy dolarów. Trochę rośliśmy, trochę spadliśmy. Generalnie trochę nuda. Możemy zobaczyć, że mamy trend generalnie spadkowy już od ponad tak 60 dni. Cały czas spadamy. Właściwie nic się tu nie dzieje. Jeżeli chodzi o 24 godziny, dzisiaj rano była szansa, były jakby dwie szanse, może nie szanse, dwa razy Bitcoin mocno wybił, jak możecie zobaczyć. No ale jak widzicie, już odbił tutaj o 15. Szczerze już się cieszyłem o 15, że Bitcoin odbija, aczkolwiek z takimi weekendowymi, powiedzmy, pumpami zawsze uważajcie, bo takich wybić w weekend, właśnie w niedzielę, było bardzo dużo w historii Bitcoina, ale statystycznie przychodzi poniedziałek, poniedziałek to otwarcie giełdy tradycyjnej i to zawsze jakby Bitcoin się wraca. Tutaj Bitcoin zdążył się wrócić jeszcze przed nagraniem tego materiału i przed, powiedzmy, poniedziałkiem, ale powiedzmy takie niedzielne wybicia, one bardzo często się kończą tak, jak właśnie się skończyło, także zobaczymy. No i jutro standardowo trzeba czekać, co się stanie na tradycyjnej giełdzie w Ameryce, jak się otworzy S&P, Nasdaq, także to jest dość ważny wskaźnik, który może nie chcę tu powiedzieć, że trzeba obserwować, ale powiedzmy cena Bitcoina jest mocno od niego uzależniona. Na pewno na zielono obecnie się strasznie Luna świeci, Luna czyli Terra, dodatkowo AVAX czyli Avalanche i chyba tak specjalnie jeszcze OKB, to jest token od OKX. I chyba to wszystko możemy zobaczyć. Tutaj jakiś AR, nie znam, wybaczcie. No możemy zobaczyć, że generalnie rynek no cały czas spada. Cały czas ryneczek spada. Najmocniej po dupie teraz zostało Ecomi, z tego co widzę, coś tu spadło. No ale tak powiedzmy wygląda rynek. Z ciekawych informacji Melania Trump emituje swoje NFT. Dochód z tego zostanie przeznaczony na działalność charytatywną. Dodatkowo Adidas NFT niedawno dodał. Niestety sobie tego nie otworzyłem, wybaczcie, ale jest to ponownie bardzo jakby ciekawa sprawa.
Że to NFT wchodzi powiedzmy w użycie. Może nie chcę tutaj mówić o użyciu, tak wyglądały te NFT od Adidasa, wyprzedały się w ciągu 10 sekund. Nie chcę tutaj właśnie mówić, że jest to fajne użycie, bo szczerze umówmy się, to są raczej puste obrazki, przynajmniej w przypadku tej Melanii Trump, ale chodzi o to, że po prostu to NFT, ten metaverse idzie do takiej publicznej oceny, do normalnej ulicy przysłowiowej. Wiecie, taki Instagram od Adidasa, który ma miliony obserwujących, którzy powiedzmy obserwują ciuchy, a tu nagle Adidas pisze na temat NFT, kryptowalut, sandboxa, metaversu. Także to na pewno jest powiedzmy jakimś, może no znowu, nie lubię tutaj słowa wskaźnik, ale to pokazuje powiedzmy, że lecimy dalej, dlatego też uważam, że hossa się jeszcze nie skończyła, że to będzie w pewien sposób pompować całą tą bańkę. No, także tutaj taki news, że Adidas zrobił NFT, to się sprzedało w ciągu 10 sekund, cena chyba była 0,2 Ethereum, trzeba powiedzieć, 30 tysięcy obrazków, łącznie tutaj 22 miliony dolarów w NFT poszło i co najważniejsze, opłata na Ethereum wynosiła około 1000 dolarów. Tak mocny ruch był w ciągu tej powiedzmy minuty, także grubo. Przechodząc do Tery na chwilę, bo wydarzyło się dość dużo, powiem pewnie o tym jeszcze w odcinku z Tery, no ale tutaj widzicie, ile zablokowałem na Astroporcie. Łącznie dałem 5200 dolarów, tutaj możecie zobaczyć, co dałem i obecnie dostanę 337 tokenów. Nie jest to dużo, 337 tokenów Astro. Nie jest to jakieś dużo, zobaczymy, jaka będzie cena Astro. Należy jednak pamiętać, że ja nic nie straciłem, ja tylko zablokowałem UST, także to jest dość fajny dodatek. Dodatkowo taką starterę, którą tutaj zablokowałem na rok w wysokości 1000 dolarów, zyskuje mnożnik 1,25 do brania udziału w IDO, także tutaj uważam, że jest to fajna, fajna opcja. Oczywiście no, prawdopodobnie cena startery w besie, czyli za rok będzie gorsza niż teraz, która i tak już spada, no ale jakby i tak zostanę z tym projektem na dłużej, przynajmniej w jakimś części. Dodatkowo dzięki temu, co właśnie się stało na Astroporcie, możecie zobaczyć, że Terra, czyli Luna, jest drugim największym blockchainem pod względem TVL, czyli zablokowanej wartości dolarów. I szczerze, aż mnie to zdziwiło, bo spójrzcie, Luna ma 13 protokołów, tak? Zaczynając od na samej Lunie, na samej Terze, kończąc powiedzmy, na czym oni tam kończą? Na Nexusie. Już Wam tutaj odpalę Na CoinHallu. Zobaczcie, ile jest tutaj kryptowalut. Mamy Luna, Anchor, Mirror, Pylon, Startera, Whitewell chyba jeszcze się w to nie wlicza, Orion, Nexus, Valkyria, no i tutaj tylko niektóre się liczą, nie? Więc jest powiedzmy 13 protokołów i mają zablokowane więcej niż taki Binance Smart Chain, który ma tutaj 220 protokołów. AVAX ma 102, no i zobaczcie, jak mocno, jaka jest różnica, tak? Jednocześnie Solana ma 40 i też wyprzedzamy Solanę. No do Ethereum nam brakuje bardzo dużo i raczej nie prześcigniemy Ethereum i to się raczej nigdy nie wydarzy. Raczej mogę powiedzieć na pewno, chociaż wierzę w Terę, ale no na pewno nie wyprzedzimy Ethereum pod wieloma względami, ale no to pokazuje, jak mocny jest ten blockchain. Tylko duży, powiedzmy, problem, który mam z Terą, że Terra nie ma w ogóle, powiedzmy, czego nie ma? Nie ma jakby takiego marketingu na zasadzie to cały czas są te same pieniądze, tutaj nowych pieniędzy za dużo nie dochodzi do Tery, ale to myślę, że możemy omówić na odcinku związanym z Terą właśnie. No to mnie to troszeczkę denerwuje, że po prostu jest dalej 13 kryptowalut. Fajnie, że mają taki TVL, Total Value Lock, ale no nie ukrywajmy, tak mało protokołów dalej, miało być tyle protokołów po Columbusie 5, mamy Columbus 5, no i co? I w sumie to tam wyszły może z 3-4 kryptowaluty. No teraz wszyscy deklarują, że będą po Astroporcie, no ale szczerze wątpię, że nagle będzie wysyp projektów po Astro, także to średnio wygląda, no ale co zrobić. Polski projekt Unicly, który pewnie kojarzycie, ja posiadam obecnie go zakupionego trochę na takiej jednej giełdzie, zresztą 30% tokenów straciłem przez hack tej giełdy, chyba na Bitmarcie. Kupowałem po 2 dolary, kupowałem po dolara. Podpisał partnerstwo, jest oficjalnym premium partnerem The Sandbox, czyli bardzo dużego projektu. Tu możecie zobaczyć sobie film, jak to wygląda. Bardzo ciekawy projekt, polski. Krzysiek Perdek jest jego CEO. Trzymam kciuki, troszeczkę posiadam. Niedużo też, no mówię, straciłem 30% moich tokenów przez ten hack tej giełdy, dlatego się nie trzyma na giełdzie. Tylko powiem, że kupiłem na giełdzie z tego powodu, żeby nie kupować na Uniswap, no bo wtedy bym dużo zapłacił za fee. No ale co zrobić, także bardzo fajnie, lecimy dalej. Kolejna rzecz, która pokazuje, że może w końcu będziemy mieli te wzrosty, ale to tak może w końcu, to już któryś raz można powiedzieć, że się mówi. Zobaczcie, ile wyleciało z giełd, a ile wpłynęło. Ponad 930 milionów dolarów wyszło bitcoina z giełd, dodatkowo Ethereum wyszło prawie 200 milionów i 40 milionów dolarów, czyli USDT wyszło z giełd, tak? Wyszło z giełd, to znaczy, że nie ma już na giełdach, po prostu na giełdzie jest mniej bitcoinów, Ethereum, no tego Tethera to tam niespecjalnie, aczkolwiek te 40 milionów tutaj jest pompowane pewnie dalej w inne, właściwie to Ethereum W dużej części i to te USDT będzie pompowane powiedzmy w inne altcoiny, powiedzmy na Dexie, Uniswapie w jakiejś części, tak? Także fajnie, ale no głównie tu chodzi o tego Bitcoina, który został no w dość dużych ilościach cofnięty. Na koniec przypominam Wam, wejdźcie sobie na stronę airdrop.comdex.one. Jest tutaj airdrop do odebrania za staking Osmo, Terra, Cosmos i Persistence. Jak to odebrać? Klikacie sobie check, czy jesteście ten. Enter wallet address. Kopiujecie sobie swój adres z, nie wiem, czy wy widzicie teraz, co robię, ale kopiujecie sobie swój adres, nie wiem, ja mam tutaj z tego Keplera, nieważne. Kopiujecie sobie adres z Keplr Wallet lub z Luny lub z czego gdzie tam mieliście. Klikacie Read Disclaimer, Select Your Method i najlepiej polecam zrobić Do a Magic Transaction. Klikacie coś takiego i wysyłacie ze swojego adresu na adres, który jest tutaj podany, który Wam się wyświetli. W memo wpisujecie swój adres i musicie wysłać tyle. To jest nic nie warte, warto to zrobić. No i co? I po jakimś czasie dostaniecie, musicie podpiąć potem sieć sobie do Keplera, Comondex, musicie sobie taką sieć podpiąć do swojego portfela i potem otrzymacie do powiedzmy 5 godzin otrzymacie te tokeny, które w łatwy sposób możecie sprzedać. No, zgaduję, że pewnie niektórzy sprzedadzą na stronie Osmosis Zone, także jest to coś na pewno fajnego. Nie był to jakiś duży airdrop, ale mi tam chyba z 50, 40 dolarów wpadło na ten moment, bo ten airdrop jest podzielony powiedzmy w kilku fazach go dostaniemy. Także 40 dolarów zawsze spoko. Odebrałem za staking Atoma, Osmo oraz Luny, XPRT nie posiadam. No i ostatnia już rzecz, na giełdzie Bybit za 10 godzin będzie można się już rejestrować na Launchpad. Będzie trzeba tutaj kliknąć Commit Now. Ja mam 361 tokenów BIT. Myślę, że da mi to fajną alokację. Link do giełdy macie oczywiście w opisie, do giełdy Bybit. Uważam, że te tokeny BIT naprawdę spoko to wygląda cenowo. Tutaj wejdę sobie w Assets. Ja obecnie posiadam jakieś 700 dolarów w tokenach BIT właśnie. Cały czas powiększam swoje tokeny BIT, swoją ilość, żeby zdobywać większe alokacje. Jasne, to nie są tak wielkie alokacje, to jest powiedzmy z 30-40 dolarów do przodu zawsze, ale to zawsze coś, także co, link do tego macie oczywiście w opisie i to by było na tyle standardowo. Zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was do opisu. Piona.